Witajcie na kanale siedem K, czyli siedem kroków prawdy. Dziś poruszymy temat wizji Baby Wangi. Przerażające odkrycie dla Rosji. Jeśli wierzyć słowom znanej wieszczki, rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie obfitował w tragiczne wydarzenia. Niestety, przewidywania Baby Wangi nie napawają optymizmem. Jasnowicka mówiła, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi przyniesie spore problemy wychodzące z Rosji. Wangelia Pandewa Dimitrowa żyła w latach tysiąc dziewięćset jedenaście do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Jest znana jako Baba Wanga. Pochodziła z Bułgarii. Niewidoma wieszczka zyskała międzynarodową sławę. Jej przepowiednie spełniały się w osiemdziesięciu procentach. To właśnie ona przewidziała rozpad Z R S, śmierć księżny Diany, a także Brexit. Co czeka nas w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Szokująca wizja Baby Wangi. Od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nadejdzie śmiertelny wirus, który został zamrożony w syberyjskich lodowcach tysiące lat temu. Ten wirus jest tak groźny, że zabija ludzi i zwierzęta w ciągu trzech dni. Do obiegu ma trafić za pomocą globalnego ocieplenia. Jak ludzie sobie poradzą z takim niebezpieczeństwem? Niedawno zakończyliśmy epidemię z obiektem C dziewiętnaście, który dalej występuje, jednak uczymy się z niej żyć na co dzień, posiadając różne odpowiedzi na jego warianty. trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Upadek Putina. dwunastego czerwca, godzina dwudziesta trzecia trzydzieści cztery. Władze Rosji sprzeciwią się Putinowi, by ten zakończył swoje rządy agresji. Tuż nad ranem o godzinie trzeciej rano ludzie będą się zbierać masowo i wywoływać Putina, by ten odszedł od swoich chorych planów. Gdy nadejdzie noc, a dzień przemije, jego życie wyda ostatnią chwilę. Przepowiednia mówi, że Putin odejdzie trzynastego czerwca o godzinie trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. A ty? Co sądzisz o przepowiedni Baby Wangi? Podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę, komentarz i subika. Życzę miłego dnia oraz wieczorku. Narka!